Oh, baby, I don't wanna go.
I took my drugs and took my love, and when I got out the spot, I left the party with a party marking X on the clock. She calls my phone up.
Właśnie to jest dobry przykład siłownianej rzeczywistości, jak wygląda naprawdę community na siłce i że każdy chce ci tam pomóc, niż wbić szpileczkę. Więc ty również powinieneś tak wspierać ludzi. Widzisz, że ktoś się nie radzi, podejdź, pomóż. Widzisz, że ktoś źle coś robi, popraw technikę, zagadaj. Nie dość, że możesz poznać fajnych znajomych, którzy mogą być twoimi przyjaciółmi w przyszłości. Zrobisz komuś dzień, bo będzie robił lepiej. I poprawisz przede wszystkim zdrowie tego człowieka, który na przykład źle coś robi. Albo kurwa bench press mógł go zabić. Nigdy nie wiesz. Mogłeś zapobiec temu. Więc właśnie takie jest community na siłce. I to jest rzeczywistość. I jest bardzo fajnie. Dawaj znać w komentarzu, co o tym myślisz. No i do następnego.